Kilka dni temu na platformie X pojawił się filmik z basenu. Widać na nim sporo czarnoskórych osób. Polityk Konfederacji Korony Polskiej Konrad Niżnik podpisał go: Francja to jednak umie się bawić. Nie to co Polska. Jeszcze tego samego dnia konto Potężny Se Bros, mające 25 tysięcy obserwujących, opublikowało ten sam film, twierdząc, że to park wodny w Żorach. Problem? To kompletny fake news. Film nie pochodzi z Polski, a park wodny Akwarion w Żorach w ogóle nie ma basenu zewnętrznego. Mieszkańcy regionu od razu zauważyli manipulację. Mimo to film osiągnął pół miliona wyświetleń, a osoby spoza Żor nie mają pojęcia, że to dezinformacja. Użytkownik próbował się bronić, pokazując Groka z potwierdzeniem lokalizacji, ale platforma X zareagowała i oznaczyła post jako manipulację. To nie jest przypadek, to celowe sianie paniki, żerowanie na lęku przed imigrantami i oszukiwanie opinii publicznej. Nie dajcie się nabrać. Zawsze sprawdzajcie źródła.